Witam po dziewiątej kolejce klasy okręgowej. Zmieniło się dużo w tabeli, w klasyfikacji strzelców. Wyklarowała się już czołówka, wyklarował się ten dół tabeli. Oprócz grania ligowego będziemy mieli w następnym tygodniu także granie pucharowe. Zapraszam na podsumowanie. Zanim zacznę podsumowanie dziewiątej kolejki, no to nawiązując do poprzedniej wypowiedzi z poprzedniego nagrania na temat Retroligi, to chciałbym pogratulować strzelcowi Choroszcz Białystok zdobycia już drugiego tytułu Mistrza Polski w retro piłce nożnej. Jeszcze raz gratulacje, no i powodzenia w następnych rozgrywkach. A przechodząc już do naszej okręgówki, no to tutaj tak jakby sensacji nie było na żadnym ze stadionów. Jedyna sensacja to ta, że jeden zawodnik strzela aż 7 bramek w ciągu jednego meczu i potrzebuje do tego w zasadzie 45 minut. Przechodząc już do wyników, to GKS Gródek w pierwszej kolejce, w pierwszym meczu tej kolejki pokonał Rudnię Zabłudów 2-0. GKS, który gra bez swojego najlepszego snajpera Damiana Overczuka, mimo wszystko zdobywa kolejne punkty. Wygrywa 2-0 pewnie, bo zmarnowali jeszcze rzut karny, a Rudnia już sama osobiście pisze na własnym profilu, że nie jest z nimi dobrze, nie jest dobrze w tym zespole. Już nawet brakuje jakiegoś tam stylu i grania piłką, a przede wszystkim brakuje punktów. Rudnia zbliża się już nieubłaganie do takiej naprawdę niebezpiecznej strefy spadkowej. Jeżeli nie poprawią choć trochę tego swojego dorobku punktowego, to na wiosnę będzie bardzo, bardzo ciężko. Drugie spotkanie tej kolejki to Pomorzanka Sejny Kora Korycin. No, Pomorzanka, można powiedzieć, nadal niepokonana u siebie, jednak remis z Korycinem to taki może trochę niedosyt, albo może inaczej, może brak Radosława Ołowia, który jeszcze z Krynkami strzelał bramkę, asystował, a dwa dni później wyjechał za granicę i skończyła się jego przygoda z Sejnami, przepraszam. I cóż, Sejny, no nie ma co się oszukiwać, osłabione, bo była to kluczowa postać. A Korycin po serii porażek w końcu zdobył punkt, wyszarpał go, mimo iż brakowało tam kilku zawodników, z tego co pisze u siebie na profilu. Zdołali zdobyć punkt na bardzo trudnym terenie i widać, że z niego się cieszą. Trzecie spotkanie tej kolejki to hit. Hetman Tykocin u siebie podejmował LZS Krynki. No widowiskowy mecz, dużo się na nim działo, nie tylko na boisku, ale i na trybunach. Spora grupa kibiców przyjezdnych, Młynek gospodarzy, doping dla obydwu stron. No, takie mecze chce się oglądać, na takich meczach chce się być. A co do samego meczu, no to o wyniku przesądził rzut karny, który w 15 minucie wykorzystał zawodnik z Krynek. I Krynki zdobyły 3 punkty. Powiem szczerze, że był to bardzo podobny mecz do tego, który Krynki rozgrywały jakiś czas temu w Czyżewie i przegrały go 1-0. Pierwszy zespół, czyli wtedy Czyżew, strzelił bramkę, również ze stałego fragmentu, również w okolicach 15 minuty. I wtedy już tylko stanął w obronie, mądrze się bronił, przesuwał, kontrował i dzięki temu zdobył 3 punkty. Tak samo Krynki teraz w Tykocinie mądrze, mądrze wykorzystały fakt, iż strzeliły szybko bramkę, a później korzystały tylko z dobrodziejstw kontrataku i dzięki temu dowiozły 3 punkty do Krynek. Czwarte spotkanie tej kolejki, no to kolejna porażka Puszczy Hajnówka. Tym razem u siebie przegrali 1-4 z liderem rozgrywek Spartą Augustów. W Hajnówce nie dzieje się dobrze, jest tam tylko 12-13 zawodników, jak czytam teraz nawet w mediach klubowych. Dzień przed meczem deklaruje się 18 zawodników do gry, a w dniu meczowym 4 albo 5 nie przychodzi, totalnie olewa sprawę. Szacunek dla tych, którzy tam są, grają, trenują, a teraz jakby widać tych, którym tak naprawdę może nie aż tak mocno zależało na Puszczy, gdzie w trudnych momentach się odwrócili. A przechodząc już do samego tego meczu, no to Augustów, wygrywając pewnie, utrzymał tą pozycję lidera. Sparta nie dość, że punktuje regularnie, przewodzi stawce mimo równej ilości punktów, to wygrała także z tymi najsilniejszymi jak Czyżew czy Tykocin i to jakby ich jeszcze bardziej premiuje w kierunku czwartej ligi. Do niecodziennego zdarzenia doszło natomiast w Mielniku, gdzie miejscowy MKS prowadził do przerwy 1-0 z Piastem, by ostatecznie wygrać aż 8-0, a 7 bramek strzelił Krasucki. No wynik jak na jednego zawodnika konkretny, już tam inne media związane z podlaską piłką o tym się rozpisują. Szacuneczek. Smutny może być potem tylko Szymon Jaźwiński, bo mimo iż dołożył kolejne trafienie, no to został strącony z fotelu lidera. Kolejne spotkanie i to takie decydujące też o układzie może dołu trochę. GKS Stawiski pokonał u siebie 3-2 Hetman Białystok. GKS prowadził już 3-0, miał nawet przewagę zawodnika, mimo wszystko gdzieś tam w końcówce sam sobie napykał biedy, dał strzelić rywalom dwie bramki, mimo iż ci grali w dziesiątkę. Ale ostatecznie wyrwał 3 punkty, kolejne 3 punkty. GKS pokazuje, że u siebie potrafi punktować, punktuje z tymi słabszymi regularnie. Co prawda brakuje im jeszcze punktów z tymi zespołami z górnej części tabeli, ale Z wyników wygląda, że będzie to taki zespół typowy z środka tabeli, który jakby nie będzie musiał martwić się o utrzymanie, mimo iż początek tego sezonu był kiepski. Kiepski nie tylko początek sezonu, ale i nadal kiepski czas ma Pogoń Łapy, która tym razem na wyjeździe uległa Sokołowi Sokółka 6-0, a Sokół grający w kratkę, no bo potrafi wygrać wysoko, by następnie przegrać niespodziewanie z niżej notowanym zespołem i ponownie wygrać wysoko. I tak teraz było właśnie z Łapami 6 bramek, w tym dwie bramki Radka Szody, który jest w czubie klasyfikacji strzelców. No i ciężko mi powiedzieć, czego się można spodziewać dalej po Sokole. Widać, że ta kadra już się jakby krystalizuje, zdrowieje przede wszystkim. A jaki będzie tego efekt w postaci punktów się okaże. Ostatnim spotkaniem tej kolejki było spotkanie Orląt Czyżew z Bocianem Boćki, tak zwane, nazwane przeze mnie ptasie derby. Wygrały Orlęta 2-0, choć jak czytam na stronie z Czyżewa, mogło być więcej, bo tych okazji do strzelenia bramek było sporo. Tak jak wspomniałem już chwilę temu, bramkę zdobył również Jaźwiński, jednak ona nie pozwoliła mu utrzymać pozycji lidera klasyfikacji strzelców. No a Czyżew dzięki tej wygranej ma tyle samo punktów co Sparta Augustów i LZS Krynki i plasuje się w pierwszej trójce tabeli. W tabeli wspomniana już chwilę temu przeze mnie trójka Sparta Augustów, Orlęta Czyżew i LZS Krynki na czele. Po 9 meczach po 22 punkty, tam decydują bramki i bezpośrednie mecze. Za ich plecami Hetman Tykocin i GKS Gródek po 19 punktów oraz rozpędzony Mielnik punktów 18. Dół tabeli to Pogoń Łapy, Bocian Boćki, Rudnia Zabłudów, Hetman Białystok i na szarym końcu Puszcza Hajnówka z jednym punktem. No powiem szczerze, że aż tak tragicznie grającej Puszczy się nikt chyba nie spodziewał w tym sezonie. W klasyfikacji strzelców, tak jak mówiłem, doszło do małego trzęsienia. Krasucki po 7 trafieniach z Piastem ma tych trafień 14, jest liderem. Na drugim miejscu jest Jaźwiński z Czyżewa, tych bramek 13, a za jego plecami już grupa pościgowa, ale z dużą stratą, 8 bramek Overczuk i Salik, który dołożył w tej kolejce bramkę. 7 bramek Krystian Taudul, Andrzej Forencewicz i Radosław Szoda z Sokółki, który zdobył 2 trafienia w tej kolejce. Zanim zapowiem 10. kolejkę, no to w tym tygodniu jeszcze czekają nas spotkania pucharowe. 7 drużyn z okręgówki jest jeszcze w grze. Wiadomo, że na pewno jedną z nich zobaczymy w 1/8, gdyż Bocian Boćki gra W parze z Piastem, także jeden z zespołów na pewno awansuje do 1/8. W innych parach Sparta Augustów podejmie Czarnych Czarna Białostocka z czwartej ligi, GKS Gródek podobnie zagra z czwartoligowym KS-em Śniadowo. Turośnianka Turośń Kościelna podejmie Puszczę Hajnówka i LZS Krynki spotka się z KS-em Michałowo oraz Sokół Sokółka zagra z Turem Bielsk Podlaski. Przechodząc już do zapowiedzi 10. kolejki, no to tam można powiedzieć hit za hitem. Góra ligi zagra ze sobą, dół zagra ze sobą i wiele po tej kolejce może się zmienić w ligowej tabeli. Albo niektóre zespoły odjadą, albo ta tabela się spłaszczy tak, że jeszcze w tym sezonie nie było. No, przechodząc już do tych spotkań, to Sparta Augustów to taki pierwszy hit tej kolejki, zagra z Sokołem Sokółka. Sokół, no, co prawda jest nieco niżej w tabeli, ale w swojej najlepszej formie potrafi wygrać z każdym, więc Augustów nie może liczyć na łatwe 3 punkty. Oczywiście będzie faworytem i to wynika nie tylko z tabeli, ale też ogólnie z formy, którą prezentują zawodnicy Sparty. Ale nie skreśliłbym Sokoła i tutaj może dojść do niespodzianki. Każdy wynik jest możliwy. Boćki zagra z Pomorzanką Sejny. No Bocian nie będzie faworytem, mimo iż Pomorzanka ma do przejechania sporo kilometrów. To ona będzie faworytem, przynajmniej na papierze. Jednak w Bocianim Gnieździe nie gra się nikomu łatwo. Bocian nie jest bez szans, jednak moim zdaniem wygra to Pomorzanka. Piast Białystok zagra z Pogonią Łapy i dla Pogoni może być to taki mecz albo teraz, albo nigdy. Pogrążona w dużym kryzysie drużyna z Łap, młoda drużyna z Łap, przyjedzie tutaj na Piasta, który po dobrej serii zaliczył porządną wtopę i teraz będzie chciał się zrehabilitować. Faworytem będzie Piast, ale i Pogoń nie pozostaje bez szans. Podobnie w meczu Hetman Białystok Puszcza Hajnówka i tak jak mówiłem o meczu Pogoni Łapy, tak i tutaj dla tych dwóch drużyn będzie to chyba taki mecz, wyznacznik być albo nie być w klasie okręgowej, bo jeden punkt na koncie Puszczy, 3 punkty na koncie Hetmana. Porażka jednej z dwóch drużyn oznaczać będzie, że już ta druga naprawdę mocno zostanie w tyle. Oprócz tego, że będą to 3 punkty dopisane do koszyka, to jeszcze wygrany mecz bezpośredni, a to też może dużo znaczyć na koniec w tabeli. Faworyta tutaj nie widzę, może ciut bardziej z górki będzie miał Hetman, który zagra u siebie na tej sztucznej murawie i dlatego to na nich postawię w tym meczu. Rudnia Zabłudów zagra z GKS-em Stawiski i Jeżeli Rudnia też nie chce się włączyć w walkę o utrzymanie, a nieco odbić się od tego, można powiedzieć, dna, no to taki meczek ze Stawiskami musi wygrać. Stawiski są mocne u siebie, na wyjazdach idzie im nieco gorzej, no ale na pewno się nie położą w zabudowie i nie oddadzą łatwo punktów, tym bardziej, że budzą się już w Stawiskach ci zawodnicy, którzy w tamtym roku czy w tamtym sezonie stanowili o ich sile. Rudnia no może nie jest faworytem takim stuprocentowym, ale własne boisko, sporo kilometrów do przejechania przed zawodnikami ze Stawisk, dlatego postawiłbym w tym meczu na Rudnię. Kora Korycin zagra z Hetmanem Tykocin i tutaj bardzo ciekawy mecz. Korycin grający no siłową piłkę, pewnie będzie nastawiony na kontry w tym meczu, a Tykocin z szybkimi zawodnikami po bokach, grający techniczny futbol, będzie próbował tą ciężką do sforsowania obronę sforsować. 2 tygodnie temu dla drużyny z Czyżewa udała się ta sztuka. Czy Hetmanowi się to uda, dowiemy się już po weekendzie, ale jednak mimo wszystko Hetman ze względu nawet na pozycję w tabeli będzie faworytem. MKS Mielnik zagra z Orlętami Czyżew i to kolejny hit. Tak jak wspomniałem wcześniej, góra gra z górą. Tutaj teraz takie prawdziwe, ciężkie wyzwanie przed drużyną z Czyżewa, bo Mielnik rozpędził się już chyba na dobre. Są w gazie, zdobywają te punkty seryjnie, nie widać już tam tego kryzysu z początku sezonu. A Czyżew, no, po sprawdzianie z Krynkami u siebie, który zdali wzorowo, teraz czas na sprawdzian wyjazdowy. No i jeżeli Czyżew jest naprawdę aż tak mocny, by awansować do czwartej ligi, no to spotkanie w Mielniku musi wygrać. Tutaj postawiłbym na remis. No i jeszcze zostało do omówienia spotkanie LZS Krynki, który zagra z GKS-em Gródek. Takie derby międzygminne i to kolejny hit, bo LZS na tym trzecim miejscu z taką samą ilością punktów co lider i za ich plecami GKS Gródek 3 punkty straty. Wygrana Gródkowi da zrównanie się punktami z Krynkami, a wygrana Krynek spowoduje, że te już odskoczą aż na 6 punktów. Faworyt w tym meczu, no chyba Krynki ze względu na własne boisko, no ale wygrana Gródka też pewnie nikogo w tym meczu by nie zdziwiła.